Motywacja jest jak podmuch wiatru. Czasem wieje w plecy, pcha cię do przodu i sprawia, że czujesz się niezwyciężony, a czasem nagle znika, zostawiając cię w miejscu, w którym nie masz ani siły, ani ochoty ruszyć dalej. I właśnie dlatego opieranie całego swojego życia, wszystkich planów czy ambicji na motywacji jest największym błędem, jaki możesz sobie zafundować. Ona nigdy nie będzie z tobą codziennie, nigdy nie będzie cię budzić rano, gdy budzisz się po czterech godzinach snu i nigdy nie będzie stała za tobą, kiedy odmawiasz sobie czegoś trudnego dla długoterminowego celu. To, co trzyma cię w grze, gdy motywacja umiera, nazywa się dyscypliną. Dyscyplina to cichy i niewidoczny fundament, który buduje się nie wtedy, gdy masz dobry humor i pełną baterię w głowie, ale wtedy, gdy jesteś wkurzony, wyczerpany i nie masz ochoty na nic. To proces, który zaczyna się od jednej prostej zasady. Robisz to, co sobie obiecałeś, niezależnie od tego, co czujesz. To oznacza, że trenujesz nie tylko w dni, kiedy czujesz przypływ energii, ale też wtedy, gdy masz ochotę zawinąć się w koc i udawać, że jutra nie ma. To oznacza, że wykonujesz swoje obowiązki nie dlatego, że masz wenę, tylko dlatego, że to jest twoje zadanie. Motywacja jest zmienna jak pogoda, a dyscyplina jest jak beton. Jeśli ją wylejesz i pozwolisz związać, będzie trzymać twoje życie w pionie, niezależnie od burz i wichur, które przyjdą. Problem w tym, że większość facetów czeka na ten moment, na impuls, który sprawi, że nagle zaczną działać. Ale wiesz co? On nigdy nie przychodzi. Bo prawdziwe zmiany zaczynają się nie od euforii, ale od decyzji. Dyscyplina to decyzja powtarzana codziennie, nawet wtedy, gdy nikt cię nie chwali, nawet gdy nie widać efektów, nawet gdy czujesz, że stoisz w miejscu. To wtedy, w tych cichych dniach, kiedy jedynym świadkiem twojej pracy jesteś ty sam, tworzysz siłę, której nie złamie żaden brak motywacji. Jeżeli chcesz zrozumieć, czym jest prawdziwa dyscyplina, wybierz trzy konkretne rzeczy, które będziesz robić codziennie przez trzydzieści dni. Niech to będzie coś, co wymaga wysiłku. Może to być trening, zimny prysznic, wczesne wstawanie, cokolwiek, co uderza w twoją strefę komfortu. Zrób to każdego dnia bez żadnych wyjątków i bez negocjacji z samym sobą. Pierwsze dni będą łatwe, bo nowość zawsze ekscytuje. Potem przyjdzie moment, w którym będzie ci się chciało rzucić to w diabły i właśnie w tym krytycznym momencie rodzi się dyscyplina. Nie w nagłych zrywach energii, nie w chwilowych przypływach chęci, ale w ciszy codziennej konsekwencji. Motywacja jest chwilowa, a dyscyplina jest wieczna. Jeśli ją zbudujesz, nie będziesz musiał liczyć na to, że pewnego dnia wstaniesz w dobrym nastroju, będziesz działał, bo to stanie się twoją naturą. A to jest różnica między tymi, którzy kończą to, co zaczęli, a tymi, którzy całe życie zaczynają od nowa.